Witam Was w kolejnym odcinku programu Depilacja woskiem bez tajemnic. I dzisiaj opowiem Wam, dlaczego uważam, że depilacja szpatułką jest dużo bardziej komfortowa dla klientek i jest y, według mnie profesjonalną depilacją woskiem. Bardzo często spotyka się w salonach jeszcze depilację y, wykonywaną rolką. Ja uważam osobiście, że rolka jest bardzo dobrym, bardzo dobrą metodą na depilację woskiem, natomiast w zaciszu domowym. Co mówią nasze klientki, jak mają porównanie z depilacją szpatułką, a depilacją rolką? Mówią, że, ma, że odczuwają większy komfort przy depilacji szpatułką, że y, czują, że ta depilacja jest wykonywana w sposób bardzo taki dokładny, nie czują dyskomfortu ciągnięcia skóry. Dlaczego uważam, że depilacja szpatułką jest bardziej profesjonalna niż depilacja rolką? Ponieważ nakładając wosk szpatułką, możemy go bardziej precyzyjnie rozprowadzić. Nakładając wosk szpatułką, lepiej współgramy z ciałem, tak? Wszelkie zakamarki, drobne partie ciała możemy bardziej precyzyjnie wosk rozprowadzić. Mówiliśmy już o e, metodach depilacji, czyli rolką i szpatułką. Chciałam jeszcze wyjaśnić, że na rynku znajdują się dwa rodzaje wosków. Takim prostym podziałem i takim zrozumiałym podziałem jest podział na woski płynne, paskowe i woski twarde, bezpaskowe. Czym one się różnią? Otóż woski twarde, bezpaskowe różnią się temperaturą topnienia. One mają niższą temperaturę topnienia i zazwyczaj są przeznaczone do depilacji małych partii ciała. W Time for Wax mamy swój autorski, bezbolesny wosk, który się nazywa Magic Wax i depilujemy nimi bikini, pachy i twarz naszym klientom. Drugim rodzajem wosków są to woski paskowe, gdzie, jak sama nazwa wskazuje, do depilacji używamy specjalnych pasków i depilacja jest bardzo skuteczną depilacją, bardzo szybką depilacją. W Time for Wax używamy płynnego wosku paskowego o niższej temperaturze topnienia i również dużo klientek chwali sobie ten rodzaj depilacji. Zdecydowanie rekomendowałabym twardy, bezpaskowy wosk do depilacji małych partii ciała, takich wrażliwych partii ciała, bo nie pozostawia podrażnień i jest naprawdę mniej bolesny i jest równie skuteczny. W salonach Time for Wax depilujemy tylko szpatułką, bo uważam, że jest to depilacja przyjemna dla klientki, jest ona bardziej precyzyjna i widać tak naprawdę ten warsztat Kosmetyczki, jak ja to mówię, i tą umiejętność depilacji, tą pracę ze, ze szpatułką i tak naprawdę, wbrew pozorom, osoby, które zaczynają uczyć się depilacji szpatułką, są przerażone, bo nie wierzą, że można bardzo szybko wydepilować taką malutką szpatułką duże powierzchnie ciała.